Cześć! Pora na państwo, którego obstawiam, że 99% z Was nie znało, a przynajmniej nie w obecnej formie, gdyż zaledwie 2 lata temu zmieniło kompletnie nazwę. Jedna z ostatnich monarchii absolutnych na świecie, tym bardziej w Afryce. Pora na Eswatini. Zapraszam! Eswatini, dawniej Suazi, to niewielkie śródlądowe państwo w południowej Afryce, jedno z najmniejszych na kontynencie, graniczące z Mozambikiem i południową Afryką. Nazwa kraju pochodzi od zamieszkującego te tereny plemienia Suazi. Językiem urzędowym jest Suazi i angielski, walutą lilangeni, zaś religią dominującą protestantyzm. W Eswatini panuje klimat zwrotnikowy wilgotny. Wyraźnie widoczna jest pora deszczowa. Trwa ona od września do października i od marca do kwietnia. Najlepsza będzie więc pora z wyłączeniem tych okresów. Obywatele polscy udający się do Eswatini nie potrzebują wizy przy pobytach turystycznych do 30 dni. Największym zagrożeniem jest AIDS, występuje również malaria, bilharcjoza, wścieklizna oraz gruźlica, w tym nie poddające się leczeniu odmiany MDR i XDR. Poza zalecanymi szczepieniami zaleca się także więc dużą profilaktykę zdrowotną. Zagrożenie przestępczością jest duże. Zdarzają się napady, rabunki, kradzieże, w tym porwania samochodów. Należy więc zachować ostrożność, zwłaszcza po zmroku. Poziom opieki medycznej jest niski. Poza stolicą jest ona trudno dostępna. Lekarze wymagają zapłaty gotówką przed udzieleniem porady lub rozpoczęciem leczenia. W poważnych przypadkach konieczne jest przewiezienie chorego do RPA, do czego niezbędne jest posiadanie stosownego ubezpieczenia lub opłacenie z góry kosztów ewakuacji i leczenia. Zasadniczo wymagane jest międzynarodowe prawo jazdy, uznawane jest jednak także polskie, pod warunkiem posiadania poświadczonego tłumaczenia dokumentu na język angielski. Obowiązuje ruch lewostronny, drogi główne są w dość dobrym stanie. Duża część dróg lokalnych i w rejonach wysokogórskich nie ma utwierdzonej nawierzchni. Akceptowalnym środkiem płatniczym jest również rand południowoafrykański, którego kurs wynosi 1 do 1 z lilangeni. Czeki podróżne i karty kredytowe są zasadniczo akceptowane. Czynna jest także sieć bankomatów. Jeśli chodzi o loty, to z powodu koronawirusa ciężko jest mi określić ceny, gdyż większość linii lotniczych zawiesiło większość swoich lotów. Lecz w przybliżeniu jest to kwota około 2000 zł, chociaż udaje się wyrwać nawet poniżej 1500. Mówiąc o noclegu, to mam do zaproponowania coś nietypowego, a mianowicie zapierający dech w piersiach domek ponad chmurami za jedyne 900 zł za 10 dni.
Jeśli chodzi o ceny, to są one ciutkę wyższe w stosunku do polskich. Na przykład bochenek chleba 2 zł, woda 1,5 litra 3 zł, 10 jajek 6 zł, piwo 0,33 litra 2,50, menu lunchowe od 5 do 15 zł, obiadowe od 20. Reasumując, za przedstawiony przeze mnie 10-dniowy pobyt, zakładając, że codziennie przeznaczymy 60 zł na jedzenie, doliczymy koszty komunikacji, zwiedzania i rozrywki, to dostaniemy sumę około 3400 zł na osobę. Ale pamiętajcie, że to tylko moja sucha kalkulacja, więc może ty masz lepszy i tańszy pomysł na taką kalkulację. Jeśli tak, daj znać w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Będąc w Eswatini z pewnością musisz zobaczyć Zapora Maguga, Park Narodowy Hlane, Sibebe Rock, Wodospady Malotoja, Rezerwat Dzikiej Przyrody Mililwane. Zakończenie trochę ciekawostek. 19 kwietnia 2018 roku król Mswati III ogłosił, że dla uczczenia 50. rocznicy niepodległości Królestwo Suazi zmienia nazwę na Królestwo Eswatini. Nowa nazwa oznacza w języku Suazi kraj ludu Suazi. Dodatkowym argumentem dla zmiany było wyraźniejsze rozróżnienie nazwy królestwa oraz nazwy Szwajcarii, które w języku angielskim brzmią podobnie, odpowiednio Swaziland, Switzerland. W 2002 roku rząd stanął w obliczu międzynarodowej krytyki, kiedy wydał 50 milionów dolarów na luksusowy odrzutowiec dla króla, podczas gdy ponad 2/3 jego ludności żyje poniżej granicy ubóstwa. Mówiąc o królu, król Swazi Mswati III ma 15 żon i 23 dzieci. Po śmierci króla Swazi o jego następcy decyduje specjalna rada zwana Likoko. Jego poprzednik miał 125 żon. Sibebe Rock w Eswatini jest drugim co do wielkości na świecie monolitem, czyli pojedynczym kawałkiem skały. Na pierwszym miejscu znajduje się oczywiście australijski Uluru. I to już by było na tyle ze wszystkiego, co potrzebujesz wiedzieć o Eswatini. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw lajka, subskrybuj, by być na bieżąco i napisz, co sądzisz. A już za tydzień Etiopia. Na razie.